Jaki jest najważniejszy posiłek w ciągu dnia? Przywykło się mówić, że jest to śniadanie, ale czy aby na pewno? Co jeśli wstajemy rano i w ogóle nie mamy ochoty na jedzenie? Mamy taki ścisk w żołądku, który sprawia, że nie możemy nic w siebie wcisnąć. Czy na pewno mamy się do tego zmuszać? Słuchajcie, nie ma żadnych podstaw naukowych, które mówiłyby, że jest jakiś najważniejszy posiłek dnia. Wszystkie posiłki w ciągu dnia są ważne. Zarówno śniadanie, jak i obiad, jak i kolacja, jak posiłek przedtreningowy, jak i posiłek potreningowy. Bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś zmusza się do czegoś, przykładowo tutaj zmusza się do śniadania, to robi to przez tydzień, dwa i za jakiś czas mówi: ja nie będę na tej diecie, bo ja na niej muszę się katować. I zastanówmy się, czy tu aby na pewno o to chodzi. Bo najlepsza dieta to jest taka, którą jesteśmy w stanie utrzymać przez długi czas, przez całe życie, jeżeli nie chcemy mieć efektu jojo. Więc co powinna uwzględniać dobrze dopasowana dieta, którą możemy trzymać cały czas, a tylko możemy trzymać dietę przez cały czas, jeżeli jest ona dla nas łatwa, prosta i przyjemna w stosowaniu? Powinna uwzględniać tryb dnia. To, czy my wstajemy rano, czy my wstajemy późno, czy mamy pracę zmianową. Nawet mając pracę zmianową, da się dostosować tak do nas dietę, chociaż jest to bardzo trudne. Ciężko jest sobie poradzić samemu, bo praca zmianowa w ogóle nie sprzyja organizmowi, ale jest to możliwe, jeżeli zrobimy to w sensowny sposób. Powinna uwzględniać jednostki chorobowe. Żeby skutecznie zredukować tkankę tłuszczową, żeby poprawić zdrowie, żeby zadbać o siebie, dieta powinna uwzględniać to, czy mamy Hashimoto, czy mamy insulinooporność, czy jesteśmy zdrowi, bo od tego bardzo dużo zależy, jak przeprowadzamy cały proces, na ile możemy sobie też finalnie pozwolić, co powinniśmy uzupełnić w naszym organizmie, żeby się lepiej czuć. Dieta, która jest do nas dopasowana, powinna uwzględniać preferencje smakowe. No powiedzcie mi, jaki jest sens zmuszać się do jedzenia, wmuszać siebie posiłki, których nie lubimy, które są dla nas niedobre, niesmaczne. Naprawdę można skomponować posiłki tak, korzystając z pewnej grupy produktów, żeby były fajne, żeby były pyszne, żeby każdy dzień zaczynać od dobrego posiłku i żeby jedzenie to było dla nas przyjemność, żebyśmy czekali na ten posiłek, dobrze się czuli, odżywiali zdrowo i mieli wszystkie wartości odżywcze. Właśnie, a propos wartości odżywczych, dieta powinna je uzupełniać. A żeby uzupełnić wartości odżywcze, przede wszystkim powinniśmy się pozbyć wszystkich produktów, które są przetworzone, które zawierają tłuszcze trans, które zawierają syrop glukozowo-fruktozowy i zamienić je na pełnowartościowe produkty. Na produkty, które mają jak najkrótszy skład, które są jak najbardziej naturalne. I z tych właśnie produktów powinniśmy komponować te fajne posiłki, te smaczne posiłki, nawet zdrowe fast foody i słodycze.
Właśnie, jeżeli ktoś chce sobie sprezentować topowe fit fast foody, fit słodycze, które można spożywać na co dzień, które można przygotować jako ciasto dla gości, zjeść sobie do kawki, przygotować na imprezę, to powinien sprezentować sobie mojego e-booka Fit Fast Foody i Fit Słodycze, który właśnie zawiera te takie topowe posiłki.